Chcesz się bić? No to dawaj! Stać! Zapomniałyście o mnie! Kto to? Nie mam pojęcia. Zaczynamy! Hej, co mi zrobiłaś? Hej, nie rób mi krzywdy! Nie bój się, będę delikatna. Teraz jesteście gotowe. Ha? Gotowe na co? Na moje wyzwanie. Zamienicie się stylami. Zobaczymy, na co was stać. O nie! Gdzie my jesteśmy? Nie słyszałaś? Mamy zamienić się stylami. Bierz swoje pudełko. Okej. Hej, uważaj! Przepraszam. Ciekawe, co jest w środku. Wow, dokładnie to, czego potrzebuję. A ja co dostałam? Przekonajmy się. Jak to? Tylko te dwie rzeczy? To nie fair. Świetnie! Dzięki temu łatwo usunę stary makijaż. Bardzo przyjemne uczucie. Świetnie! Cóż, nie mam zbytniego wyboru. Ha, nie najgorzej. Ale co? O nie, moja twarz! Skóra jak nowa, czysta i błyszcząca. Co tu jeszcze mamy? To istny koszmar. A ona ma wszystko. Dlaczego? Wiem, jak tego użyć. Więcej! Ona ma za dużo, a ja za mało. Hejka! <laughs> Okej, śmieszne, ale ja wciąż nie wiem, co robić. Hm, chyba wezmę kąpiel. No to do wanny. Jak przyjemnie. Właściwie to nie mam co narzekać. W każdym razie powinnam użyć tej kuli. Ale się pieni? Super! Mogę w ten sposób zmyć makijaż. Wow, bardzo odświeżające! Okej, żarty żartami, ale czas to zmyć. Po prostu niesamowicie. Jakoś mi się udało. Co dalej? Ciekawe. Znowu robią to celowo. Wow, będę miała najlepszy makijaż na świecie. Chcesz mieć najlepszy makijaż? Proszę bardzo. Łap. Ha? Co jest? Ale błaznujesz? W międzyczasie pożyczę sobie trochę. Teraz na pewno skończę przed nią. Oczywiście wolę ciemne kolory, ale tym razem muszę wybrać coś przeciwnego. Pierwszy raz tak się maluję, ale idę na całość. Będzie jasne i błyszczące. Co mi się stało? Chyba się dobrze bawi, a ja prawie skończyłam.
Nareszcie! Ukradłaś moje kosmetyki! Jak mogłaś? I co ja teraz zrobię? Oj tam, wyluzuj. Uff, coś zostało. Muszę się spieszyć, bo mam mało czasu. I księżyc. Zdążyłam. Starałam się jak mogłam i wyszło całkiem ładnie. Tak, wyglądasz świetnie. Chwileczkę. Wow! Słoneczko nigdy nie świeciło tak blisko. Muszę je odrobinę ścisnąć. Tylko nie za mocno. A nade mną księżyc. Moja srebrna piękność. Wyglądasz fantastycznie. I ja też. Zróbmy to. Ha, nawet mi się to podoba. Wow! Nagle widzę wszystko zupełnie inaczej. O rety, moje usta! Są zupełnie wyschnięte. Ale czemu? Co tu robisz, panie misiu?
Sam nie wiem.
Kochany misiu, podzielisz się swoim miodem? Bardzo proszę.
Chcesz miodu? Pewnie, tylko się ogarnę. Bierz śmiało.
Dzięki, bardzo miło z twojej strony. Potrzebuję tylko kilka kropli. Kiedyś już mi to pomogło. Wystarczy ostrożnie nałożyć na usta. Teraz dodam trochę cukru, żeby uzyskać efekt peelingu. Właśnie tak. Teraz lekko potrę palcem, co usunie martwy naskórek. Udało się! Normalnie, miodzio. Który błyszczyk wybrać? Ech, po co wybierać? Po prostu wykorzystam oba. Wyjątkowy odcień. Dobrze kombinuję. Też wymieszam odcienie. To posłuży jako podkład. Umaluję dokładnie całe usta. Myślę, że to najlepszy wybór. A na środek coś jaśniejszego. Czy to nie cudowne? Jasne jak słońce. Mroczne jak noc. Jestem z was obu dumna, ale to dopiero pierwsza runda. W kolejnej macie ufarbować włosy. Włosy? Ha, nie masz szans. Nie bądź taka pewna. Wykorzystam starą domową metodę. Jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Patrz! Ha, zrobię coś więcej. Tylko poczekaj. Hej, hej! Kto tam? Nawet siła nocy nie dodała ci sprytu. Dziwne, ale numer niczego nie zauważyła. Dobra, czas na farbowanie. Co jest grane? Nie taki kolor wybrałam. <laughs> Chyba zzieleniała ze wstydu. A ja zrobię to po swojemu. Wolę nałożyć farbę bezpośrednio na włosy.
W ten sposób nic nie zmieni koloru. To katastrofa! <laughs> Teraz nigdy nie wygram! <laughs> No proszę. Dobra robota, pasuje mi złoty. A mi do twarzy w niebieskim. Tyle, że brakuje nam kilku drobiazgów. Co ty na to? Świetny pomysł. Daj mi kredkę. Użyję jej do mojej korony, ale najpierw przemaluję ją na kolor nocy. Jedna kredka to za mało, więc połączę trzy za pomocą kleju i brokatu. O to chodziło. Mogę pożyczyć? Dzięki. To będzie najważniejsza część. Dorzucę też moje bransoletki. Wszystko czarne i niebieskie. I oczywiście trochę srebrnego blasku. Te trzy kolory cudownie się uzupełniają. Ha, co jeszcze? Perły! Ile im więcej, tym lepiej. I wreszcie onyks, główny klejnot w koronie. Gotowe? Czas przymierzyć. Wow! Przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Wyglądam niczym prawdziwa królowa nocy. Czyż nie? Jest majestatyczna. Nie mam czasu podziwiać, muszę zrobić własną koronę. Na początek opaska, a na niej zapinki. Będą jak promienie słońca. Promyczki nie mogą być białe, tylko złote. Ale to akurat łatwo naprawić. Wow! Mówią, że piękno uratuje świat. W moim przypadku cały wszechświat i oczywiście dzisiejsze wyzwanie. Ups, zapomniałyśmy o ubraniach. Szybko, na pewno coś tu znajdziemy. Auć! Potem będę wybierała. To i to. Ech, zgarnę wszystko. Nie popychaj mnie! Gdzie z łokciami? To ty, głupia! Auć, nie szturchaj mnie. Uff, to co zakładamy? Dla ciebie to. Tak, dziękuję. Wszystko gotowe. Jak wyglądam? Ślicznie. Dzięki, ty też. Tak. Nie przypuszczałam, że spodoba mi się styl dnia, a ja sądziłam, że noc nie jest dla mnie. Dużo nie straciłaś, bo styl dnia jest o wiele lepszy. Ja tam myślę, że oba są rewelacyjne. Może masz rację. No pewnie, same się dzisiaj przekonałyśmy. Oj tam, i tak wygrałam. Ha, pozwólmy zdecydować naszym kochanym widzom. Okej, dajcie znać w... Wcale nie jesteś silniejsza. Patrz, Lina! Puszczaj! Czekaj! Co? Nie! Moje włosy! Zatrzymaj to! Nie zasługuję na to! Gdzie moja czerwień? O rety! Jakiś problem? Pozwólcie, że pomogę. Miłej zabawy. Czerwony? Ciekawe. Rusz się. Z drogi. Co my tu mamy?
Wow! Co to jest? Pięknie pachnie. Muszę to wypróbować. Milutkie. Zaczynamy. Co dostałam? Wow! Cóż to? Urocze! Patrz, niezłe! Tak więc, widzę, że dobrze się bawisz. Ja też. Bomby do kąpieli. Czemu nie? Zrobimy mnóstwo bąbelków. Już zaczyna. Musuję jak szalone, ale super relaksujące. O nie! Co się dzieje? Zimno! Pomocy! Żarty żartami, ale wolę być gładziutka. Pomocy! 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 Kto tak krzyczy? O nie! Co się stało? Zimno mi! Proszę, pomóż mi! Podgrzać wodę. Żaden problem. Proszę bardzo. Gorąca kąpiel. To rozumiem. Dzięki. Czuję się jak nowonarodzona. I z nowymi pomysłami. Czas na metamorfozę. Hej! Co mi zrobiłaś? Czerwony makijaż. Spróbujmy. Robi wrażenie. Zwłaszcza z brokatem. Ślicznie. Radzisz sobie? Gotowe? Nareszcie! Głupia maska. Muszę zrobić makijaż. Niebieski cień do powiek nawet mi pasuje. Zrobię się na królową lodu. Z maksymalnym błyskiem. Wow, ale piękne. A gdyby tak? Ogniste oczy. Fajny efekt, co? Podoba ci się? I gotowe. Twoje oczy. Zazdrosna. Też muszę coś wymyślić. Ale co? Nie wiem. Spoko, zajmę się tym. Wiem, czego potrzebujesz. Lodu. Łap. Wow! Lodowy błękit. Wow! Moje usta. Straszne. Chwilkę. Dzięki. Odpowiedź jest tutaj. Tylko naturalne składniki, czyli na przykład miód. Świetna recepta na suche usta, nawilża i nabłyszcza. Słodki i skuteczny. Może troszkę więcej? O tak. Miodzio. Ale jeszcze nie skończyłam. To był tylko podkład pod błękit. Teraz nakłada się gładziutko. Doskonale. Wow, też bym chciała takie pyszne usta, ale pójdę w innym kierunku. Prosto w ogień. Czerwone płomienie. A na środku O tak, misja zakończona. Czuję się gorąca. A ty? W tej chwili zimna jak lód. Ogniste włosy. Tak różne od moich. Ale da się to zmienić. Zaczynamy farbowanie. Po co komu wizyta u fryzjera? Sama uzyskam płomieniste loki. Widzicie? Wow! Obczaj! Nieźle! Ja też tak mogę. Żegnaj, rudzielcu! Witaj, niebieska piękność! Już za chwilę. Chłodny lazur! Jak jasne niebo! Świetnie wyglądamy. Zaraz. Chyba to jeszcze nie koniec. Papa! Zobaczmy. Opaska na głowę. No nie wiem. Może by tak ją przerobić. No pewnie. Plastikowe zapinki są bardzo praktyczne. A ja mam ich całe mnóstwo. Co pasuje do czerwonego? Oczywiście złoto. A końcówki czerwone. Śliczne. Klękajcie przed królową ognia. Zasiadam na tronie. To nie działa! Co? Chwileczkę. Tyle tu koralików. Wszystkie się przydadzą. Zaraz też będę miała super koronę. I mega elegancką. Czarne perły plus granatowe błyskotki równa się cudowna korona. Pasuje idealnie. Uwielbiam to. Ale się prezentujemy? Wow! Uważaj! Ochyda! Fuj, moje paznokcie! Zaraz wracam. Ja też. Przyda mi się drobny manikiur. Przejechać pilniczkiem. Gotowe? Ale ma się błyszczeć. Srebrny pasuje do błękitu. Wow! Chłodna elegancja. Cudowne! Może jeszcze błyszczące gwiazdki? Jak nocne niebo. Wow! Ale syf to nie fair. Nie mam czasu biegać do salonu piękności. Sama coś wymyślę i nawet już wiem co. Hej! U niej na stoliku. Pożyczę sobie. Śpiewaj sobie. To rozumiem. Wow, ale styl! Wspaniała czerwona koronka. Zamiast manikiur. Seksowne rękawiczki. Czy to już wszystko? Wciąż jesteśmy na biało. Czas przemalować te nudne ciuchy. Bezpieczeństwo przede wszystkim, a po drugie kreatywność. Efekt ma być wyjątkowy, więc nie będzie zwyczajne farbowanie, tylko magia tie-dye. Po co się ograniczać? Czerwony, niebieski i wszystko pomiędzy. Widzicie? Bajeczne. Pasuje jak ulał. Co ona robi? Ale jestem głodna.
Te kolorowe cukierki, już wiem. Czemu wcześniej o tym nie pomyślałam? Słodziutki barwnik. Kolory się mieszają. Zupełnie jak prawdziwa magia. Jakie to śliczne. Od razu można wrzucić ubranie. To bardzo proste. Szybko działa. Super. O, jaki rezultat? Ha, mało elegancka. Nie sądzisz? No, brakuje tego czegoś. Papa. Sto razy lepiej. Żebyś wiedziała. Strój godny królowej lodu, olśniewający. Kocham was wszystkich. Wow! Co jej odbiło? To moje szczęśliwe zakończenie, moja kolej. Łapy precz! Chcę być w centrum uwagi. Odczep się!
Śliczne słoneczko rozjaśni pokój. Mm-hmm, mm-hmm.
Z drogi! <laughs> Żadnego słońca.
Auć! Hej, co robisz?
Będziemy podziwiać księżyc. <laughs>
Tego już za wiele. Spadaj! Będzie jasno i ciepło.
Tak sądzisz? Niedoczekanie. Runda pierwsza. Walka.
Dwieście, trzysta. Huh? Co tym razem? Będzie słońce!
Nie księżyc.
Znowu się kłócicie? Do swojego pokoju i to już! Auć! To wszystko twoja wina! Hmm.
Wcale, że bo nie.
O! Patrz, co narobiłeś! Chociaż to mi daje pewien pomysł. Użyję tej farby, żeby nieco ozdobić moją część pokoju. Super!
Co? Ja też coś wykombinuję. Farba na szczoteczkę, wystarczy rozpylić. Banalnie proste.
Wspaniale! Huh?
Patrz i ucz się.
Ha, do bani! Mm. Hej, w sumie pianka też się przyda, żeby wypełnić okręgi. I mamy chmurki.
Że co? O nie.
Zupełnie jak prawdziwe.
Chmurki są głupie. Ja zrobię coś o wiele lepszego. Trochę więcej pracy niż przy małych. Ale za to kosmiczny efekt.
Jaki mądrala! Huh? Wow, tęcza! Tyle żywych kolorów! Będzie jak znalazł. Czyż to nie cudowne?
A? Nie daję za wygraną. Wow, ja też dodam kilka odcieni, tyle że ciemniejszych.
Co? Jak to możliwe?
Dokładnie to, czego potrzebuję. Zrobimy baldachim. Super! A gwiazd na niebie nigdy za wiele. Tutaj. I tutaj. I oczywiście księżyc. Tak, jestem najlepszy.
E tam, żałosne. Co jest grane? Co tam jest? A, no proszę. O rety, jaki długaśny. Wow!
A co to takiego?
Doskonale! Jest ich całe mnóstwo. A razem wyglądają jak tęcza. Położę je nad łóżkiem. Bosko.
A, całkiem nieźle wyszłaś.
Wciąż masz to zdjęcie?
Już nie. <laughs>
Co? Jak mogłeś? Tym razem przesadziłeś.
Ej, jak gdyby tak. Wyjdzie sto razy lepszy obrazek. Miasto nocą. Robi wrażenie.
Aaaa, huh? Skoro już i tak zniszczyłam poduszkę, z wypełnienia zrobię puszyste chmurki. A, czas spać.
Słodkich snów. Halloweenowa dynia? Czas odświeżyć twój wizerunek. Będzie jeszcze straszniejsza. Namaluję oczy i upiorny uśmiech. <laughs> I o to chodziło. I zapalamy. Obudźmy ją. Hej, pali się!
Hmm. Huh?
<laughs> Znowu dałaś się nabrać. O, warto było. No pewnie, dzięki. Żaden problem.
Ale jesteś wredny! I ta paskudna lampa! O! Hmm, też sobie zrobię lampkę. Potrzebuję kilka łyżek. Właściwie to sporo łyżek. I jeszcze kilka. Wygląda doprawdy uroczo. Światło! Wow, ale mi się udało! Powieszę cię tutaj. Jasno i kolorowo, tak jak lubię.
Ale tu bajzel. Nie ma gdzie położyć. Chyba że... Ech, już wiem, co z tym zrobić. Wystarczy odpowiednio zgiąć? Nie. Nie. Uch, tak, dodatkowa półeczka. Teraz mam miejsce na wszystko. Zazdrościsz, co?
Też chcę półkę. O, styropian? Czemu nie? <laughs>
Co to za hałas? Przestań, nie da się wytrzymać.
Co tam marudzisz? Oj tam. Moja półeczka już gotowa. Pasuje do chmurek. I jaka pojemna. Czy to nietoperz? A!
<laughs> Boi się nietoperka. Lecisz na mnie? Dobrze się składa. Mam cię. To dopiero ozdoba. Ale najpierw dodam ci nieco blasku. Mmm, olśniewające. Gdzie by cię powiesić? Na przykład tu. Moja armia nietoperzy.
Byle jakie. Ja też mogę mieć latających przyjaciół. Wytnę je z bibuły. Śliczne motylki. We wszystkich kolorach tęczy. To pokój moich marzeń. Magiczny wystrój.
Wymięka przy moim. Nie ma nic lepszego niż nocne niebo. <laughs>
Cześć, dzieciaki. Mam ważną wiadomość. Przeprowadzamy się. Co? Nie!
Ale czemu?
Spodoba wam się. To będzie wasz pokój. Sami go przygotujecie. Ale my właśnie...
Co?
Miłej zabawy. Nie!
Nie!